Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. Tutaj macie mój nick, możecie zapraszać do znaj. Dobra, potwierdzimy. No to jak mówię, możecie zapraszać do znaj. Jeszcze raz tu macie nick. I dobra, zaczynamy. Dobra, zagramy sobie parę z losowym typkiem. Widzowie, a w filmiku będzie mi towarzyszył mój kolega, raczej nie kolega, tylko kuzyn, Eryk.
Będę pomagać dzisiaj Oskarowi, będę strzelać trochę typków. Będę się w miejscówkach.
No.
Pierwszy, no ja będę. Ale później Oski, bo już później się zaczyna hype. No zrobiłem jednego wina, ale tak na takim to ja się nie znam za bardzo. Ale spróbujemy, widzowie.
No.
Spróbujemy.
Widzowie, ten.
Chwila. Chwilutka tylko, bo Oski nie chciał polecieć. O ja! To gra pierwsza. Game over! Widzowie. Bierzemy pistoleci.
Dobra widzowie, już jestem. Troszkę są lagi, ale to jest git.
No, ej.
A polecimy se na moją miejscówkę. A. Dobra, lecimy.
Tomka.
No widzowie, troszkę kamera się tam ruszyła, ale no ruszyła się.
Teraz idziemy po bota. O nie, leci jakiś typ.
Dobra, jakiś typ tu leci. Ale to do mnie w sumie no problem.
Dobra. Ej, Oskar, szybko bierz. Bierz. Tak jest. Dobrze.
Dobra, pompa.
Game over, widzowie. Jest chyba już. O! Coś niebieskiego wreszcie.
Dobra, da. O kurde, laguje.
Typki. Mamy.
Co zrobiłeś z kamerą?
Ej, typek, typek, typek. A, boli, boli.
Przepraszam, widzowie, mój kuzyn oczywiście coś musiał z kamerą zrobić. No i cały